Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobimy bardzo prostą choinkę, a do jej wykonania będziemy potrzebowali tylko dwóch rzeczy. Ja tutaj będę robiła ją z katalogu IKEA. Zaczynamy od oderwania pierwszej i drugiej strony z przodu oraz ostatniej i przedostatniej. Są one ze sobą sklejone, a ta pierwsza strona jest okładką i jest za gruba po prostu. Następnie pierwszą stronę składamy od do samiutkiego brzegu, tak aby na górze powstał nam ostry yy, róg. I następnie drugi raz tą samą stronę składamy kolejny raz na pół, również bardzo blisko tej krawędzi u góry. Tutaj, jak widzicie, kombinowałam z tą końcówką. Najpierw złożyłam ją w drugą stronę po to, aby łatwiej mi było zagiąć ją pod spód. Natomiast przy następnej stronie już miałam inny sposób i zaraz go zobaczycie. Czyli powtarzamy, znowu składamy stronę na pół. Kolejny raz składamy ją na pół. Na chwilę odginam tą stronę i zginam to, co nam zostało, to, co wystaje.
Tutaj, jak widzicie, palcem wskazującym mojej lewej ręki przytrzymywałam sobie w takim miejscu, w którym było zgięcie poprzedniego składania naszego. I to jest taki znacznik, do którego przykładam po prostu ostatnie zagięcie. I tak robimy z całym katalogiem. Mój katalog jest sklejany i ma bardzo dużo stron, ponad trzysta. Myślę, że lepiej by się robiło z takiego katalogu, który jest zszywany normalnie zszywkami i nie ma takiego, wiecie, grubego brzegu jak tutaj. Najlepszy chyba byłby z dwóch katalogów Avonu. Ja akurat takiego nie miałam, więc po prostu radziłam sobie z katalogiem IKEA. Tak jak mówiłam, mój miał ponad trzysta stron, więc trochę mi czasu to zajęło. Zróbcie to przy swoim jakimś ulubionym serialu. Tak się prezentuje już całkiem złożony katalog. Wychodzi z niego taki fajny stożek. Tutaj trochę strony mi się odginają, które są na początku i na końcu tego katalogu przy tym właśnie sklejanym łączeniu. Gdybyście robili z katalogu zszywanego, nie byłoby takiego problemu. Ja teraz te dwie strony przymocuję klejem po to, aby się nie rozkładały. A teraz łączę po prostu początek z końcem.
Teraz w samo zgięcie tutaj daję też trochę kleju, ponieważ jest bardzo twarde to sklejenie w tym miejscu i nie do końca mogę to dobrze wygiąć, dlatego wspomagam się klejem. Ok, choinka jest praktycznie gotowa. Zostało nam jeszcze ją spryskać lakierem. Ja tutaj mam spray w kolorze złota. Po spryskaniu katalog się prezentuje w ten sposób. Jak widzicie, może lekko gdzieś prześwitują te strony, ale jak się go postawi na stole, nie będzie tego widać. Moja taka rada dla Was, nie musicie malować tych stron wszystkich pomiędzy, bo i tak ta farba się sklei lub spłynie i nie będzie w ogóle tego malowania widać, więc zróbcie to tak, aby po prostu na pierwszy rzut oka nie było widać, że coś prześwituje Wam od środka. Do gotowej choinki możecie przykleić jeszcze na przykład czerwone koraliki. Ja pominęłam ten krok. Wydaje mi się, że taka choinka również wygląda pięknie. A co Wy o niej sądzicie?